Okej, jesteśmy. Idź. Technika na Chucka Norrisa. No, a gościu, ty już powinieneś nie żyć, ty mnie tutaj nie strasz. Ale schizowe miejsce w pizdę. Strasznie schizowe, naprawdę tutaj. Kocham to. O kurwa, ja to muszę zdobyć. Dawaj mi to ku... Spierdalaj. O kurwa! Ale fajnie, ale ładnie. Gościu, ale zajebałeś się tą szafkę, patrzcie. Pewnie gościu biegnął, nie? Jebno głową o tą półkę i się umarł, no i... A pewnie gonił jakąś dzierlatkę. Cześć! Wiecie co, tutaj... O kurwa! Ale zarwałeś gościu mordę. Będę próbował starać się... Będę starał się strzelać im w głowę właśnie. Ale lubię tą Walkirię, jest dobra, dosyć silna. Wiadomo, pistolet to pistolet, nie? Niby jest... Dosyć... O, pięknie. Niby jest dosyć dobrą rzeczą, ale... Centurionka. Ale jednak taki karabinek dostaniecie... Co to jest w ogóle? Raczej nic co znam. O, wow, cześć gościu.
Renko, ty żyjesz!
No jasne.
Cholera, wiedziałem, że dasz radę!
No wiadomo.
Niech to szlag, to są nami! Daj mi popalić! Strzelaj!
A co robię? Czy masz mnie? No nie strzelałem przez tą chwilkę, wiesz, ale... No wpuść ich tutaj! Przecież oni chcą wejść na imprezę.
Ja zajmę się lewą stroną, ty prawą. Gotowy? 1, 2, 3, strzelaj!
Gościu, wyjebałem tyle amunicji, a tutaj po prostu trzech kolesi było. Insta kill.
Przeładowuję!
O ty kurwa, nie.
Cholera! Dobrze cię znowu widzieć, Renko.
Zajebany menda.
Gdyby nie ty, pewnie byłoby po mnie. Chodźmy stąd. Wczoraj mieliśmy się spotkać z zespołem ratowniczym.
Jasne.
Kino. Chyba. Kina. O kurwa, kina. Ja pierdolę. O, to spierdalamy, gościu. Wypierdalaj stąd. A, paczuszki. Nie ma tak paczuszki z technologią. A 99. Tu coś jest? Nie, ale zobaczymy. Ale on biega, jakby za przeproszeniem narobił w gacie. Dużo tej technologii tu jest. Jestem ciekawy, jaką ona rolę odegra w późniejszych okresach, bo szczerze pamiętam, jak oglądałem to Zagrajmy od Twitch'Avena, jak oglądałem, nie? Ale no, nie bardzo pamiętam, jak tutaj wyglądała ta cała akcja.
Ludzie zbierają się przy bramie w dokach. Podobno nie starczy dla wszystkich miejsca na łodziach strażniczych. Szkoda, że nie możemy skorzystać z perły.
Z perły? Napierdolić się chciałeś, gościu, ty pijaku. Ruscy to mają głowę do tego.
Trzymajmy się planu. Chodźmy do wieży radiowej. Może uda się tam zdobyć jakiś sprzęt.
Zamknij ryj, pierw muszę film zobaczyć.
Jak to możliwe, że wywiad tak się pomylił? To miejsce
Fajne te znaki tutaj są. Nie, dobra, to widzieliśmy, to już musieliśmy widzieć.
Coś tu nie gra. Powinniśmy słyszeć komunikaty nadawane przez Tytana Ruszajmy.
Ty to na Zruszajmy, że głupie. No patrz, tu jest twój... A co to? O nie, ale takich rzeczy to ja nie lubię.
Mundur różni się nieco od standardu, który widziałem, ale to na pewno rosyjski żołnierz. Nie mam wątpliwości. Umarł stosunkowo niedawno. Ruszajmy.
Poczekaj, gościu, kurwa mać. Jest jakiś kurwa... No i mówię, nie? No... Mówię, ziomuś, poczekaj. Chcę posprawdzać jeszcze tutaj te fajne rzeczy. Szkoda, że tylko dwie bronie możemy podnieść. Bo jednak shotgun kusi, a karabin jest dosyć dobry.
Szybko! Pomóż mi z tą szafką!
Nie no, niech przyjdzie. Kurwa. No, nie pomogłem, sorry. Ale też nie... Podaj mi rękę. Zostawiłem centurionka. Kurde, to przez tą pizdę, bo on tylko...
Otwórz drzwi i osłaniaj mnie!
Ech, tam gościu, musisz...
Do mnie!
No i no bo
Czysto!
maksimum pakietów medycznych. W ogóle... Dobra. Spoko, chyba na H.
Ręką osłaniaj prawą stronę! Ja zajmę się lewą!
Kurwa, gościu. 3 razy z shotguna zajebałeś, zarwałeś na prawie ryj. Czyli co, to jest coś w stylu Usasa? Nie wiem, kurwa, bo Usas zabija na strzała. Śmiałbym wątpić.
Szybko! Ruszaj się!
Au, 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 ała. Wypierdalaj. Biberofanie. Wypierdalać. No dobra, kurwa, nie ma się co z nimi bawić. Nie, no, ten karabin jest zajebisty, ja go nie będę wywalał, a ten shotgun jest taki... Taki sobie, o, tak to powiem. Kurwa mać. No kurwa! No i podskakujesz jak debil. Ziomuś. Jak tam z czasem stoimy? 25. No, 5 minut dopiero, około. O, no to też mnie zaatakuje, no bo już się trochę bałem. Ty mnie tam osłaniaj. Bo tutaj twoi koledzy, producenci tej gry ukryli wiele fajnych rzeczy. Tu pewnie mogą być wszędzie te rzeczy. Chociaż dobra, tu chyba jest raczej... Nie, no nie mów, że ty jeszcze nie za... No i kurwa, no i... O fuck. O fuck, kurwa. Nie wiem, dlaczego mi dwa razy strzelił. Co pręd?
Weź mnie za rękę!
Weźmy za rękę, kurwa. Taka braterska przyjaźń, nie?
Do mnie!
Wiedziałem, że to się zawali, nie? Nawet debil by wiedział, że skoro tam są dechy, no to one się muszą zawalić. Gość, coś ci wyrosło tu. Pakietów medycznych mamy już max, chociaż...
Cholera, zamknięte. Ja tu zaczekam, a ty spróbuj otworzyć drzwi.
Póki są, to bierzmy, wiecie. Och, kurwa. No i kogo wysyłają? No czarnucha, nie?
Idź, Renko! Spróbuj jakoś otworzyć drzwi! Ja tu zaczekam.
No ale... Dobra, tam nie skoczę. To dobrze, bo ja się bałem trochę, że... Ej, co jest?
Zostanę tu, a ty spróbuj otworzyć drzwi!
Aha, kurwa. Takie głupia rzecz. Człowiek naprawdę nie wie czasami. Człowiek jest czasami debilem, wiecie? W takich sytuacjach. O, kurwa!
Idź, Renko! Ja zostanę tutaj!
Miało, wiecie, miało być... A. Nie, żebym się wystraszył, nie? O, tam bije się, więc spoko.
Idź, Renko! Spróbuj jakoś otworzyć drzwi!
Czy ty możesz, gościu, zamknąć ryj, no bo ci nie otworzę tych pieprzonych drzwi, nie? Nie żartuję. No jednak, no. Masz. Kurwa. Ale wystraszył mnie ten gościu, jak fiut kutas pieprzony. Menda.
Boję się, że teraz będzie amunicja, a później nie będzie i ten Volk...
Tam jest wieża radiowa. Skontaktujmy się z Tytanem 1 i wynośmy się z tego przeklętego miejsca.
Chociaż nie no, lepszy od pistoleta, nie oszukujmy się. Chociaż nie jest on naprawdę za dobry, ale... No, nie będzie raczej nic lepszego. Wątpię tutaj, czy jeszcze tu jakaś broń będzie, ale chyba tak, chyba powinno być.
Do mnie!
O, zaraz będzie wspomnienie, czy mi się po prostu pierdoli w FPS-ach? Pierdoli mi się w FPS-ach. Stój!
Dotarłem do doków, ale wszystkie łodzie już odpłynęły. Nigdzie nie widzę Nadi. Strażnicy twierdzą, że łodzie jeszcze wrócą. Obawiam się, że dojdzie do kolejnego wypadku. Znacznie gorszego od poprzedniego.
Zachować czujność.
Widziałem wskazania. Obawiam się najgorszego.
Obawia się najgorszego. No, ja też się obawiam najgorszego. Dobra, to mnie nie wystraszyło, to było lamerskie. Wiesz co, ty jesteś botem, więc ciebie raczej nie zabiją, nie? Ja pierdzielę, jak tu...
Wyłączone. Sprawdź ten posterunek strażniczy. Może tam jest kolejny przełącznik.
Naprawdę, gościu. Naprawdę sam. Nie żebym był pedałem, gejem czy czymś, ale no gościu... W takich sytuacjach się lepiej nie rozdzielać, no. You know, Zombieland. Nie, dobra, Zombieland to jest strasznie zły przykład. I coś czuję, że tu zaraz będzie jakieś latające gówno. Nie, nic nie ma, no. Taka przestrzeń, a to nic. Czyli no, to jest dobre, to mi się podoba, nie, ale... Get the fuck out! Get the fuck out! Tu jest coś, tutaj, o, tu jest piękny przycisk.
W porządku, jesteśmy w drodze. Kieruj się z powrotem na moją pozycję.
No jestem, jestem. Tak daleko nie byłem, ziomuś, żebyś ty mi musiał tutaj...
Cholera, kolejne stwory.
Nie stwory.
Chwytaj za karabin, musimy oczyścić drogę.
Nie. O ja pierdolę, snajpera, naprawdę. Już poczekaj. Poczekajcie. Kiedy mam strzelać? Jakoś mi powiesz, czy nie? Ojej, to im nic nie zrobiłem. Taki weird shit, nie? Dobra! Wolę mieć pewność, że trafię w tą głowę, nie?
Świetny strzał!
No nie to snajpera, gościu, no inaczej by nie było, nie?
Ruszajmy dalej.
Tylko teraz tak. To jest taki dylemat gracza FPS.
Śmigłowiec! I to nie nasz! Kryć się!
To jest taki dylemat gracza w FPS-y. Czy jednak zostawić tą snajperkę, wziąć ten shotgun, czy jednak wziąć ten shotgun? To snajpera się może przydać. A nie chciałbym później mieć takiego czegoś, że wywaliłem. A tu chyba są takie punkty, że można sobie wziąć daną broń. Więc spoko, to mi się podoba. Ta gra jest naprawdę fajna. Tylko ten helikopter tutaj... No fabuła do tego momentu chyba się robi chyba fajna, wiecie, a później jak już tak naprawdę jakieś tutaj jakieś ziomusie się pojawiają nowi w ogóle inni, to już się raczej robi tak trochę gówniane.
Uważaj na te stwory.
A już od godziny nagrywam, moi drodzy, już moja twarz już jest kupą, nie? A, nie czuję mordy po prostu.
Ludzie zaatakowali strażników.
Poczekaj, gościu.
Zginęło wiele osób. Pozostali uciekli w głąb
Da się.
Ruszaj.
wyspy.
Da się, kurwa, poczekać?
Muszę odnaleźć Nadię.
A, jakaś Nadia, jakaś suka pewnie. I to mam wszystko na maks, patrzcie, no wy mnie... O, no i pięknie, no zakończenie odcinka, nie?
Jezu, to mi przypomina antyczne przedstawienie.
Kurwa, no, no kurwa. A ja mam wszystko, ludzie, ja mam wszystko i nic sobie... Ja
Tytan 1, tutaj Devlin 4-1. Czy mnie słyszysz?
Szybko z bronią. A mogę dać...
Tytan 1, tutaj Devlin 4-1.
O.
Jesteśmy gotowi do ewakuacji.
Wiecie co, tak... Wydaje mi się, że to Walkiria będzie...
Przeciwko Rosjanom. Powtórz, tutaj Devlin 4-1. A, muszą zakłócać naszą łączność.
Dobra.
Typowe dla Rosjan.
Typowe dla Rosjan, no.
Czy coś działa na tej przeklętej wyspie?
Oczywiście, że nie. To miejsce było opuszczone przez blisko 50
Dobra, może być. No, wydaje mi się, że ten karabin będzie na... I co, tylko tutaj mogę zrobić to, nic więcej. Nie mogę sobie na przykład wziąć jakoś broni czy coś?
No to do cholery.
Nie mogę.
Cholera, ci goście nie wyglądają przyjaźnie. Mam dziś wyjątkowo kiepski dzień.
Dobra, poczekajcie, ludziska, zaraz tutaj się widzimy.